Cześć wszystkim! Dziś przygotowaliśmy dla Was porównanie dwóch czytników od firmy Onyx Boox, Onyx Boox Page oraz jego następca Onyx Boox Go siedem. Zapraszamy do oglądania. Zacznijmy od wymiarów. W praktyce oba modele mają niemal identyczny rozmiar. Różnice są minimalne i nie wpływają na dopasowanie akcesoriów. Etui z modelu Page bez problemu pasuje na Go siedem i odwrotnie. Oba modele wyposażono w siedmiocalowy ekran e-ink Carta. Jednak w Go siedem zastosowano nowszy panel Carta tysiąc trzysta. Co to oznacza w praktyce? Lepszy kontrast i zauważalnie szybsze, płynniejsze odświeżanie ekranu. Przejdźmy teraz do podświetlenia. W obu modelach można regulować jasność i temperaturę barwową ekranu. Zobaczcie sami, jak to wygląda w różnych warunkach oświetleniowych. Warto też porównać oba czytniki obok siebie. Różnice w podświetleniu od razu rzucają się w oczy. Go siedem oferuje sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wewnętrznej, podczas gdy model Page ma trzydzieści dwa gigabajty. Jeśli to dla Was za mało, spokojnie. Oba czytniki wyposażono w slot na kartę pamięci, więc przestrzeń można łatwo rozszerzyć. Przejdźmy teraz do podzespołów. W obu modelach znajdziemy ten sam ośmiordzeniowy procesor Qualcomm. Różnica pojawia się w pamięci RAM. Page oferuje trzy gigabajty, natomiast Go siedem ma cztery gigabajty RAM. Oba czytniki działają na systemie Android. Page na wersji jedenaście, a Go siedem na nowszej wersji trzynastej. W obu modelach znajdziemy Wi-Fi, Bluetooth oraz akcelerometr. W obu modelach znajdziemy opcje pozwalające na zmianę czcionki, justowanie tekstu, ustawianie marginesów oraz dodawanie komentarzy czy podkreślanie wybranych fragmentów. Warto jednak podkreślić istotną przewagę modelu Boox Go siedem. Jako jedyny z tego zestawienia umożliwia on także robienie notatek przy użyciu rysika. Rysik InkSense sprzedawany jest oddzielnie. Warto pamiętać, że jest on kompatybilny wyłącznie z modelami Onyx Boox Go siedem oraz Go Color siedem drugiej generacji. Siedmiocalowy Onyx Boox z funkcją notowania to prawdziwa nowość. Dotychczas spośród popularnych alternatywnych czytników e-booków podobne możliwości oferował jedynie Kobo Libra Color. To właśnie funkcja notowania daje Go siedem przewagę nad modelem Page. Kompaktowy czytnik można zabrać ze sobą praktycznie wszędzie i korzystać z niego jak z podręcznego notatnika. Do dyspozycji mamy różne rysiki, odcienie i grubości linii, a także przydatne narzędzia, takie jak gotowe szablony, możliwość dodawania zdjęć czy wiadomości głosowych.
Więcej o możliwościach Onyx Boox Go siedem opowiadamy w osobnym filmie. Znajdziecie go na naszym kanale YouTube. Warto też dodać, że oba modele mają tę samą pojemność baterii i obsługują identyczny zestaw formatów plików. Onyx Boox Page został już zastąpiony modelem Go siedem i raczej nie będzie dalej dostępny w sprzedaży. W momencie nagrywania tego filmu udało nam się jeszcze znaleźć kilka ofert Page'a w najniższej cenie około tysiąc dwadzieścia złotych. Z kolei Go siedem można kupić za około tysiąc sto złotych. Który czytnik jest waszym faworytem? Jeżeli chcecie kupić czytnik i macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaramy się wam pomóc. Jeżeli interesują Was czytniki ebook oraz e-notatniki, zasubskrybujcie nasz kanał. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.